So make yourself scarce. Hey, girl.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Tiber Games i witam was w kolejnym odcinku z G T A pięć. Słuchajcie, jako Franklin, słuchajcie, rozpoczynamy tutaj kolejną misję.
Why you got to make all that racket?
No i co więcej, co więcej możemy tutaj powiedzieć. Mamy auto Franklina. No i naszym zadaniem w tym momencie będzie udanie się do naszej litereczki tutaj M, czyli prawdopodobnie udamy się do Michaela, więc w tym momencie do niego tam oczywiście się udamy. No i zobaczymy, jaka misja tutaj na nas teraz będzie czyhała. Z tego, co się orientuję, sprawdzimy, nadal na koncie pół miliona Franklin ma, czyli tak naprawdę jeszcze pieniążki, pieniążki tutaj za misję nam nie wpłynęły. Około czterystu chyba tysięcy tutaj ma nam wpłynąć. Dokładnie nie, już nie pamiętam, ale coś koło tego czołówka.
Bitch ass bullshit.
Ale coś koło tego tam było. No już to mniejsza o to.
Man, you got off lucky, homie.
Wyjdzie to oczywiście wszystko w praktyce, jak faktycznie te pieniążki tutaj otrzymiemy. Więc póki co podróż do Michaela. No i oczywiście moment, moment, moment. Może jeszcze nie Michael, dobra? Może jeszcze nie Michael. A wiecie dlaczego? Bo przypuszczam, że tutaj już możemy się za chwilę spotkać z Trevorem. Czyli po prostu na chwilę Michael będzie musiał się zaszyć, jak i też Franklin, więc będziemy musieli się spotkać z Trevorem. No i to też ze znakiem zapytania będziemy mieli możliwość dopiero wykonania w późniejszym czasie, a ja bym chciał jednak tą misję tutaj wykonać jeszcze przed, przed tym zaszyciem się na dłuższą chwilę. Więc jedziemy zobaczyć, o co tutaj chodzi.
Hey, boo. I knew you couldn't stay away.
Tanya, do you ever clean your raggedy bitch ass up?
Fuck you, Lamar. I mean, Franklin or whatever. Everybody on the block knows you gone on Vinewood and shit.
Well, shit, if going Vinewood means I ain't hitting the pipe like nineteen ninety-two, then shit, I'm guilty as charged.
Punk ass.
What?
Bitch ass.
Excuse me?
<laughs> Look, I'm sorry, but where's your love for the hood? J B ain't doing good. He needs help. We need your help, nigga. We gonna lose everything.
All right.
Shit.
What do I gotta do?
Same as before, boo. A little help with the tow truck. Nothing for a real man like you.
All right.
You just get yourself together. Your ass done went crazy.
Okej, czyli naszym zadaniem jest y, zabranie lawety.
So where you park? You never could say no to me, Franklin Clinton. I ain't so cracked out I don't remember that night behind the burger shop.
Not this again. What, we was like thirteen?
But you was a man after that night.
Damn, every time with this shit. And nothing even happened.
It's all good, baby. I know that wound ain't healed.
Okej, jesteśmy na miejscu.
That's our truck. You know the drill.
Okej, czyli czeka nas tutaj kolejne holowanie. Okej, przed nami jeden przecinek siedem kilometra.
Dispatch, what you got?
ten four. We got an S U V in a handicapped spot without a sticker at the Lucky Plucker in Little Seoul. Do you copy?
You know I don't copy. I'm an original. <laughs> Yeah, we got you. J B still sick.
Man, you sure you... You sure you need me? 'Cause you look like you know what you doing.
One, I can't drive. And two, this ain't no work for a lady.
Oh, you really fighting the feminist cause there, ain't you, Tanya?
Like your aunt, you mean? I saw her fake jogging the other day, chanting some whacked out nonsense. That bitch is crazy.
Yeah, that we can't agree on.
And I got qualifications, honey.
Like hell you do.
I got a certificate in cosmology. You never seen my nails.
<laughs> What, you going into space now?
You always did think you was so clever. Remember Davis? Hey! Remember Davis High?
To było mocne.
You didn't learn shit at that school.
<laughs> And you got your math from the corner in Davis.
Okej, a zatem już jesteśmy prawie że na miejscu. Okej, mamy auto, które jest na miejscu dla peł-, niepełnosprawnych. I naszym zadaniem jest, y, odholowanie go.
We're on, boo. Let's move it out.
No i oczywiście zaprowadzamy auto na parking policyjny. Czyli misja y, niczym y, taka sama jak y, ostatnio. Y, też mieliśmy do odholowania y, ciężarówkę, znaczy ciężarówkę, mieliśmy pojazd y, za pomocą właśnie ciężarówki.
This ain't a job for making new friends, is it?
I thought you been into some repo work.
Yeah, that's true. Same shit, but nicer cars.
It's an honest dollar, and there ain't many of those around.
An honest dollar that I ain't seen yet. Man, J B need to get his head straight.
J B's going through a hard time.
A hard time sitting on his ass,
Hell no.
sitting on his ass smoking crack.
I gotta keep his hours up. Word is they gonna sell the business. A new owner ain't good news for the drivers with no papers. J B sold his social for a piece two years back.
I see the problem, but I just don't see that as mine.
You too good to cover a brother now?
I'm here, ain't I? I've been covering that brother for twenty years.
Okej, tutaj też umiejętność Franklina jak najbardziej działają. Praktycznie za chwilę parę będziemy na miejscu, więc auto zostanie tutaj oczywiście odholowane. Okej, możemy parkować.
Drop it in the marked area. Same as before, honey. Focus on your back, not mine, sugar. I'll make it up to you, Franklin. You know I will. See you round.
Czyli misja w tym momencie została kolejna, kolejna przysługa. Yy, premia odpięcia. Yy, no i czas misji tam pięć minut, sześć sekund. No i w ten sposób yy, postęp mamy zaliczony na sto procent, czyli na złoto.
Don't you hey baby me?
No tak prosta misja, no ciężko byłoby tutaj to troszkę yy, spierdzielić.
Where you at? 'Cause you supposed to be working, J B.
Yy, ale póki co to jest tyle dobra wiadomość, że właśnie tą misję udało nam się tutaj yy, przejść, yy, więc nic innego jak po prostu czas zaparkować.
No, I ain't your mama. She got wise and ditched your ass first chance she could.
Yy, no i nic innego jak ja się z wami będę po prostu żegnał. Jeśli wam się odcineczek spodobał, to koniecznie zostawcie łapki w górę, komentarze i subskrypcję. My widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku. Cześć i czołem!